Tylko spójrzcie, ile tu jest gum. Wendy, masz pecha, co za maleństwo. Ale nie denerwuj się, próbuj. Tak, tak, mam właśnie taki zamiar. Jest tylko jeden problem. Za nic nie mogę tego wyciągnąć. No dalej. O nie! Jeszcze i mój palec utknął w tym automacie. Ratunku! Co ja mam z tym zrobić? Daj ci pomogę. I jeszcze troszkę. I jeszcze troszkę. To nie działa. Palec utknął na amen. Więc przechodzimy do czegoś mocniejszego. O nie! Czy to zadziałało? A ty co myślałaś, że ci palec odetnę? Trzymaj! Nareszcie możesz spróbować swojej gumy. O nie, znowu potrzebuję pomocy. Jednak nie, wydawało mi się. Próbuję. Mmm, ale pyszne. Chcę spróbować każdego koloru. To jest takie dobre i balony też wychodzą super. Bez komentarza. Okej, nadszedł czas, abym ja też spróbował gumy. Tylko bez żadnej piły. Daj mi to. To nie jest bezpieczne. Dobra, dobra. Myślę, że znajdę jakąś monetę, aby zdobyć smakołyki. Tu jest mój portfel, sprawdźmy. Wkładam monetę i dostaję nagrodę. Oto i ona, zielona guma. Właśnie ją chciałem spróbować jako pierwszą. Mmm, pyszna! Jakie super balony z niej wychodzą! Kontynuujemy. Co? Nie mam już kasy? I co ja mam teraz zrobić? Mam pomysł. Guma do żucia to w zasadzie plastelina, więc mogę ulepić z niej monetę. Spróbuję ją tu włożyć. O tak? Mm, coś mi nie idzie. Muszę się bardziej postarać. Kurczę! Będę musiał zastosować nadzwyczajne środki. Nie mogę użyć piły? To w ruch pójdzie młotek. O tak, zadziałało. Mmm, jaka super pyszna guma. Jaki świetny balon. To było całkiem fajne, ale sposób był barbarzyński. Ja mam świnkę skarbonkę i muszę ją tylko rozbić. Chwila. Co jest? Spokojnie. Ona jest z gumy. Po co masz ją rozbijać? Wystarczy odkręcić nakrętkę na dole i proszę. Masz wszystkie swoje monety. Tak? To było takie proste. Dzięki za pomoc. Teraz mogę zjeść tyle gumy, ile chcę. A chcę bardzo dużo.
Zacznę degustację od różowej i żółtej. Mmm, są bardzo smaczne. Idziemy dalej. O rany! Tylko spójrzcie, ile tu jest gum. Wystarczyło mi monet, żeby wyciągnąć je wszystkie. Teraz mogę się w nich kąpać. Ale oczywiście tego nie zrobię. Po prostu je zjem z ogromną przyjemnością. A potem nadmucham gigantycznego balona.
A może nie trzeba? Jest za duży!
Kurczę, tym razem to ja mam najmniejszy smakołyk. Spójrzcie, jakie ogromne opakowanie mentosów ja dostałam.
Ogromne? Nie rozśmieszaj mnie w porównaniu z moim, twoje jest jak okruszek. Dziewczyny, podnieście szczęki z podłogi. Zazdrość szkodzi urodzie.
Okej, najwyraźniej tym razem to ja będę pierwsza. Nie tylko mam małą paczkę mentosów, w środku jest tylko jeden cukierek. No ale to lepsze niż nic. Wow, jakie to orzeźwiające! Aż mi się sopel na nosie pojawił. To takie zabawne.
Ej, ty masz sopel, a ja cierpię. To nie fair.
Przepraszam, to nie było specjalnie.
Wendy, a ty co?
Nie otwiera się! Nareszcie się udało. No i gdzie są moje cukierki? O, ja też mam jednego cukierka. Ale jakiego? To nie jest na jeden gryz. Mmm, jakie dobre. Palce lizać. Ojej, nie spodziewałam się, że to jest takie miętowe. Zmarzłam tak, jakbym teraz leżała w śnieżnej zaspie. Och!
Ostatnie detale i moje arcydzieło jest gotowe. O nie! Dlaczego tu jest tak ślisko? Zaraz się przewrócę! O, a! Tylko nie mój tort!
Ups, nie wszyscy są tak zadowoleni z mentosów jak ja. Sam, teraz twoja kolej, aby otworzyć paczkę.
No w końcu! Ale moja paczka jest tak ogromna, że ledwo mogę ją podnieść. Udało mi się. Oto i mój ogromny cukierek. Czas go pożreć. Oczywiście w całości.
Mmm, ale mam apetyt. Wręcz nie mogę się oderwać. Robi mi się trochę zimno, ale nie, nie, nie szkodzi, wy, wy, wytrzymam. Brrr, co za zi- zimnica! O jacie, dziewczyny, mamy tu zimę w środku lata! Zagrajmy w śnieżki!
Świetny pomysł! Łapcie! Ej, jak mogłaś? To dla ciebie, a masz. Moja zemsta będzie nieprzyjemna. Dosyć, przestań! Chociaż trzeba przyznać, że to świetna zabawa.
No, i to był mój pomysł!
Wow! Takiej fanty jeszcze nie widziałam.
Ja też takiej nie widziałem. Takiej małej.
A ja mam idealny złoty środek. Najlepsza opcja. No co ty? Najlepszą opcją jest moja ogromna butelka. Tylko na nią spójrzcie.
Ej, to boli! No dobra. Ale ja wypiję fantę jako pierwszy. Próbuję. O rety, to nie fanta! To cukierek w płynie. Co jest jeszcze fajniejsze i pyszniejsze? Niam, niam, niam. Mega mi smakuje. Ekstra. Co prawda, to posmakowało nie tylko mi, ale jeszcze tej strasznej pszczole. Spadaj mi stąd! Co ty robisz? Ona, ona ukradła moją fantę! Oddaj mi to!
Spokojnie, wkurzysz ją, a ona zawoła swoje przyjaciółki, które zwędzą mi moją butelkę. Pozwól mi się delektować tym pomarańczowym smakołykiem. Pyszne. Mmm, palce lizać. Wszyscy już spróbowali, a ja nie. Muszę to naprawić. Wow. Wow, to wygląda bardzo apetycznie. I ma super smak i konsystencję. Mniam, mniam, mniam. O rany! Spójrzcie, jakie to jest klejące. Ekstra. To przypomina pajęczynę. Więc czas założyć maskę Spidermana.
Pora uratować to miasto. Tylko spójrzcie, co ja potrafię. Nigdy bym nie pomyślała, że będę mogła wspinać się po sufitach i ścianach. Ale fajnie. Tylko niepotrzebnie odkleiłam ręce od sufitu. Pyszności! Aj! Co ty zrobiłaś? Ratuje cię tylko to, że nie wszystko wylało się z butelki.
Aha, ale mi to Spider-Man! A tak przy okazji, dopóki sobie leżycie na podłodze, to ja dojem smakołyk.
Proponuję zacząć od czegoś naprawdę smacznego. Niech to będzie koktajl. Zrobię Kate taki koktajl, że padnie z wrażenia. Gdzie jest mój kociołek i stara książka z przepisami? Dobrze, że zawsze noszę te rzeczy ze sobą. Robienie koktajlu zacznę od robaków. Po nich do koktajlu wrzucamy karaluchy. I oczywiście dodamy zielony śluz. Ale to jeszcze nie wszystko. Ale paskudnie to wygląda, tak jak trzeba. Teraz dodamy jeszcze całą rybę. A żeby ości nie przeszkadzały w piciu, po prostu wyrzucamy szkielet. Muszę to teraz porządnie wymieszać. Co za obrzydliwość! Co by tu zrobić? Wiem, dlaczego po prostu nie połączyć ulubionych napojów gazowanych Kate? Sprite, Fanta i cola są dokładnie tym, czego potrzebujemy. Wszystko otwieramy i dokładnie mieszamy. Dobrze, że trzymałam je w mojej przenośnej lodówce. Są takie zimniuszkie. Jakie pyszne. Ojej, przepraszam. To kolejny dowód na to, że są pyszne. Pozostaje tylko dodać słomkę. W ogóle nie macie pojęcia, jak robić koktajle. Każdy normalny koktajl jest mleczny. Mleko trzeba zmieszać z lodami, a następnie powstałą mieszankę zabarwić w fajne kolory. O tak, wtedy wyjdzie nam prawdziwa tęcza. Kilka minut i koktajl prawie gotowy. Pozostaje tylko przyozdobić go bitą śmietaną i prawdziwą tęczą. Jestem pewny, że będzie bardzo fajnie wyglądać. Gotowe! Kate, pozostaje ci wybrać, który koktajl smakuje najlepiej. A ja wiem, który.
No co za różnorodność!
Zacznę od tego, który wygląda na najbardziej pospolity. Myślę, że spodoba mi się koktajl Betty. Mmm, jest naprawdę smaczny. To tak jakby wypić wszystkie moje ulubione napoje gazowane. I odpowiednio beknąć. Zobaczmy, co ma dla mnie Wednesday.
Ojej, co się dzieje? Czy tylko ja to widzę i czuję? Aj! Co za dziwny efekt. Ten koktajl smakuje po prostu obrzydliwie. Pozostaje mi spróbować, co szef kuchni dla mnie przygotował. Jego tęczowy koktajl wygląda ekstra. Jest taki dobry. Nawet pomysł z przekąskami w kształcie tęczy jest po prostu genialny. Podoba mi się. To zwycięzca.
No wiedziałem, że wygram.
Teraz chcę, żeby każdy z was zrobił mi burgera.
Nie ma nic prostszego. Trzeba zacząć od usmażenia kotleta. Chodzi o to, żeby nie przesadzić. Kotlecik musi być soczysty. Aj! Wednesday, po co ci ten palnik?
Po prostu mam swój sposób na smażenie kotleta. Po co zadawać sobie tyle trudu? Przecież jest toster. Przełamię kotlecika na pół i włożę go do środka. Muszę tylko poczekać. Ojej, szef kuchni już robi warzywa.
Jasne, bo chcę, żeby burger był soczysty, a każdy kawałek warzyw przesiąknięty świeżością. Najwyższy czas na złożenie mojego okazałego burgera. W tym celu polewam bułkę sosami, następnie kładę kotleta, dalej układam warzywa, a wszystko to zwieńczy kolejna bułka. Ale to jeszcze nie koniec. Będzie super, jeśli dodam trochę sosu serowego. Dzięki niemu burger od razu będzie smaczniejszy.
No brawo! I co w tym takiego? To przecież tylko zwykły burger. To, co ja zrobię, naprawdę zasługuje na najwyższą pochwałę. Przepis jest całkiem podobny, tylko mój burger będzie wyglądał jak ogromny czarny pająk. Gdzie jeszcze widzieliście tak rewelacyjne rozwiązanie? Wow! Co tak pachnie spalenizną? O nie, to mój kotlet! Wyskoczył z tostera, muszę go teraz złapać. Ojej! Kurczę, jak mam zrobić burgera? To wygląda nie bardzo apetycznie, ale nie szkodzi. Myślę, że troszkę warzyw i sera uratują sytuację. Krojenie pomidora jest zbyt nudne. Muszę go po prostu spłaszczyć. Gotowe. Z wierzchu dodam sera. I dołożę drugi kawałek chleba. A okrągły kształt bułki po prostu wygryzę własnymi zębami właśnie w ten sposób. Tadam! Smacznego, Kate! Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wednesday, znowu zrobiłaś coś strasznego. Betty, nie spodziewałam się, że zrobisz tak okropnego kotleta. Nie będę jadła tego okropieństwa. E, Pająka Wednesday zostawię na koniec. Szefie, twój burger będzie pierwszą rzeczą, której spróbuję.
Mmm, nie jest zły. Co prawda dość przeciętny. Spodziewałam się czegoś więcej. Dobra, sprawdźmy pajączka. O nie! Nie wiedziałam, że on żyje. Stop! Nie możesz ode mnie uciec. Zjem cię. Ojej, Wednesday, jestem zaskoczona, ale twój burger okazał się naprawdę dobry. Gratuluję, wygrałaś. Hurra. Tym razem zróbcie dla mnie ciasto. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Spróbujemy. Rączka. Będę potrzebowała twojej pomocy. Zagnieć mi ciasto. Dobra. Gotowe. Teraz je rozwałkujemy za pomocą wałka. Okej, czas, aby wyciąć z ciasta potrzebne nam kształty. Rączka, znów potrzebuję twojej pomocy. Już wygląda bardzo fajnie. Najwyższy czas polać te rączki pysznym syropem truskawkowym, który bardzo przypomina krew. Co za masakra! Zdecydowanie bym tego nie zjadł. Dlaczego? Przecież to tylko jadalne ręce. Dla mnie wyglądają bardzo smakowicie. Okej, czas wstawić moje ciasto do piekarnika. Zobaczymy, co powie Kate.
A ja zrobię ciasto, korzystając z bardziej klasycznego przepisu. Początek jest całkiem podobny do przepisu na mleczny koktajl. Trzeba zabarwić lody i wszystko dobrze wymieszać. Oczywiście dodam jeszcze różne inne kolory. Wszystko musi być wyraziste. A powstałą masę troszkę rozpuszczę, żeby nie była tak gęsta. Następnie rozprowadzę ją na podstawie ciasta. Każda kolorowa warstwa jest nakładana stopniowo, jedna po drugiej. A na koniec trzeba dodać jeszcze troszkę bitej śmietany. I oczywiście kolorową posypkę. Kolorowy tort lodowy gotowy.
Moje własnoręcznie zrobione ciasto też jest już prawie gotowe. Pozostało tylko zrobić paznokietki z orzeszków. Okej, w tej książce jest bardzo szczegółowo opisany przepis na ciasto. Więc nawet ja mam jeszcze szansę na wygraną. Najpierw zrobię masę. Do tego potrzeba mąki, cukru, jajek i odrobiny soli. Można to wszystko ubić mikserem, którym nie umiem się posługiwać. Dobra, mam swoje ręce. Mogę przecież ich użyć.
Gotowe. Zobaczmy, co dodamy dalej. Okej. Książka mówi, że czas na dżem. Ale pyszności. Tego właśnie potrzebowałam. Ej, straszna ręko. Czego chcesz? Wynoś się stąd. Zasłaniasz mi przepis. Aha, czas włożyć ciasto do piekarnika. Już czuję, jakie to będzie dobre. To moja szansa na wygraną. A może powinnam zostać szefową kuchni? Mam talent. Co tak pachnie spalenizną? A, to pewnie gdzieś tam od sąsiadów. Ojej! Dobrze, że przyszłam. Inaczej ominęłoby mnie takie show. O, oto i moje ciasto. Starałam się. Oj. Betty, wierzę, że się starałaś. Ale niestety nie zjem tego węgla drzewnego. Ale ten piękny placuszek szefa kuchni chętnie spróbuję. Ojej, jaki piękny. Wow, jak super wygląda. Jaki zimniuszki, uwielbiam lody. To mi bardzo smakuje. Wednesday znowu wymyśliła coś dziwnego. Mam nadzieję, że to jest jadalne. Mmm, jakie pyszne! To smakuje jak ciasteczko z McDonalda. Wednesday, wygrywasz tę rundę. Bo jestem najfajniejsza i najlepsza.
Ja mam jeden oryginalny pomysł. Co powiecie na fontannę ze Skittlesami? Zaczynamy!
O rany, ale szef fajnie to wymyślił. No brawo!
Właśnie teraz na waszych oczach ta fontanna napełni się kolorowymi cukierkami. To znaczy, że zrobi się tęczowa i bardzo słodka. Pozostaje mi tylko rozpuścić cukierki za pomocą supermocnych palników. Tylko spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Voila!
Babcia pilnie potrzebuje tego czegoś. Gdzie to się włącza? O, działa! Ojejciu, przepraszam, szefie, yy, tak ci pasuje ta biała czapka.
Dziękuję, babciu.
No teraz to odpaliłam. Czas roztopić moją czekoladę, bo moja wnuczka siedzi tu całkiem głodna. A ja myślę, że fontanna z gumy do żucia jest o wiele fajniejsza niż z czekolady.
Takich pyszności nasza dziewczynka na pewno jeszcze nie próbowała. Chwileczkę, a co to za huba buba? Z ostrą papryczką? Hmm, ciekawe, czy to na pewno jest bezpieczne. No dobra, dopóki nie spróbuję, to się nie dowiem. Chyba nic się nie dzieje.
Oj, ale ostra!
Uff, to było mocne. O, ale roztopiłam gumę w fontannie. Ekstra! No to co, złaciutka, wszystko gotowe. O jacie, jakie to jest super! W końcu będę mogła zjeść mojego pączka z czekoladą. Mmm, jak apetycznie to wygląda. O rany! To chyba nie jest czekolada, tylko guma do żucia, jak fajnie. Nadmucham balona. <laughs> Ale to zabawne. Ale to jest już na pewno czekoladowa fontanna. Zaraz zanurzę w niej pączka i spróbuję. Tak, to jest bardzo pyszne. Smakuje mi. Teraz chcę szybko zanurzyć pączka w tej tęczowej fontannie. Jak pięknie się mieni. O, a w smaku przypomina Skittles. To są moje ulubione cukierki. Chcę jeszcze. Będę piła prosto z fontanny za pomocą słomki. Mmm, to jest niesamowicie pyszne. Wygrywa szef.
O tak! Merci beaucoup! Oj, moja czapka jest zniszczona. Wszystko przez babcię.
To było niechcący. A teraz chcę pyszną pizzę.
Nie ma problemu.
Zrobi się. Pizzę, tak? Już mam pomysł. Można upiec ciasto w gofrownicy. Dodać keczupu. Trochę salami i sera. I wyjdzie mi z tego niesamowicie pyszna mini pizza. To genialne, prawda?
Eee.
A ja położę na pizzę sporo brokułów, żeby to było nie tylko pyszne, ale i bardzo zdrowe. Tylko spójrzcie, jak pięknie to babci wyszło. Na wierzchu trzeba posypać wszystko startym serem. Niestety nie mam tarki, ale mam sprytną, ostrą, sztuczną szczękę. Zawsze łuskam nią orzechy. Więc dam radę i natrzeć ser. Och, no jak wspaniale mi to idzie. Wszystko gotowe, a szczęka wraca na miejsce. Pozostało tylko upiec pizzę i troszkę poczekać, aż się zarumieni. Wstawiam do piekarnika i ustawiam czas.
Żeby przygotować wspaniałą pizzę, zamawiam pepperoni prosto z Włoch. A cała reszta to kwestia profesjonalizmu. A ja!
Brawo, szefie! Nie przestajesz nas zadziwiać. Ojej, mój gofr! Nie spalił się czasem? Uff, wszystko w porządku. W odpowiednim momencie sobie o nim przypomniałam. Teraz przekładamy. Oj, oj, jaki gorący! Na talerzyk. I dekorujemy sosami. Niech to będzie ketchup i musztarda. No i proszę, gotowe. Ekstra!
Mógłbym patrzeć wiecznie na moją pizzę. A! Na najświętsze pepperoni!
Ojej. Jak myślisz, czy wszystko z nim w porządku? Nie wiem, szefie, co z tobą? Mamma mia, to straszne! Długo tam jeszcze? Jestem bardzo głodna. Ojej, szefie, jesteś taki śmieszny. Smacznego, moja droga. Mm, zobaczmy, co my tu mamy. Jak wszystko ciekawie wygląda. Czy to jest na pewno pizza od szefa?
Ew.
Nie chcę jej jeść. A pizzę od babci spróbuję z wielką przyjemnością. Oj, tylko mi nie mówcie, że tam są brokuły. Aj, co za ohyda. Nie będę jadła czegoś takiego. Pizza od mojej siostry pachnie całkiem nieźle. Myślę, że nie ma tam brokułów. Wow, ale fajnie ciągnie się ser. Mmm, smakuje mi. Wygrywa moja siostra. Naprawdę? Ale super! Dziękuję bardzo. Przygotujcie mi proszę pankejki. O, jestem w tym mistrzynią. Mam tu nawet mąkę pod ręką. Żeby przygotować znakomite ciasto, potrzebujemy czterysta gramów mąki, jajko i troszkę świeżego mleka. Teraz musimy to wszystko dokładnie wymieszać, tak żeby nie było grudek. A następnie możemy przejść do smażenia. Ja zrobię pankejki w kształcie misiów. I dodam do nich czekoladowe nadzienie. Ale pięknie mi to wyszło. Jestem pewna, że moja wnuczka będzie zachwycona takim poczęstunkiem. A żeby zrobić im buźki, wezmę bitą śmietanę i dodam świeże boróweczki. O tak.
Babciu, chyba sobie żartujesz. Teraz z ciasta do pankejków można narysować co się chce. Na przykład nawet burgera. Żeby wygrać w challenge'u trzeba włączyć swoją kreatywność. Mojemu burgerowi brakuje tylko keczupu. A raczej syropu truskawkowego. Perfekto, jak zawsze.
O rany, jak to wyłączyć? Kochaniutka, poczekaj, zaraz ci pomogę. Proszę, gotowe. Ojej, babciu, co ja bym bez ciebie zrobiła? Proszę, weź moje gotowe ciasto, podzielę się z tobą. Dziękuję, babciu, zrobię z tych pankejków śmiesznego jednorożca. Dodam sporo cukierków i loda. A na koniec pyszną grzewę zrobię z bitej śmietany i kolorowej posypki.
Gotowe. Częstuj się, siostrzyczko. Wow, ale super! Postaraliście się. Chcę zacząć degustację od jednorożca. Wygląda bardzo apetycznie. Ale jego smak mi się nie podoba. Ojej, jakie słodkie misie! Nie mam wątpliwości, że przygotowała je babcia. Mmm, jakie pyszne! Ekstra! Jestem zachwycona. O tak, po prostu palce lizać. No dobrze, zostało tylko spróbować burgera od szefa. Mmm, to są jednak pankejki! Ale fajnie! W tej rundzie wygrywa babcia! Ojej, naprawdę? Dziękuję, moja słodziutka!